N. Burden żyje w postapokaliptycznym świecie, w którym większość światowych zasobów została utracona w wyniku promieniowania. Jej jedynym towarzyszem jest pies Feroł, z którym spędza cały czas na rodzinnej farmie. Prowadzi bardzo rutynowe życie, głównie zbierając jedzenie i zastawiając pułapki na bezpańskie zwierzęta. Pewnego dnia natrafia na wagon na starej drodze. Zaciekawieni jego zawartością i Feroł słyszący odległe kroki, chowają się przy drodze i widzą osobę w kombinezonie ochronnym. Potajemnie podążają za nim, aż w końcu się ujawnia. Wewnątrz kombinezonu znajduje się inny ocalały o imieniu John Loomis, który jest inżynierem. Po upewnieniu się, że obszar jest wolny od radioaktywnego powietrza, zdejmuje kombinezon i cieszy się, że w końcu oddycha świeżym powietrzem. N i Feroł podążają za nim do pobliskiego wodospadu, gdzie John bierze kąpiel. Wiedząc, że woda jest skażona, N instruuje go, aby wyszedł z wody. Ale John jest zszokowany, gdy ją widzi. Zamiast tego celuje w nią i strzela, aby ją odstraszyć, myśląc, że nie przychodzi w pokoju. W końcu John słucha N i wychodzi z wody. Od wody natychmiast robi mu się niedobrze, co zmusza go do powrotu do wozu po lekarstwa. Z pomocą N, John odzyskuje siły po wstrzyknięciu mu lekarstwa. N nie tylko go opłukuje, ale także zaprasza do swojego domu. Podczas gdy John odpoczywa, przywozi wóz i widzi zdjęcia Johna i kobiety, która mogła być jego żoną. Przez wiele dni John jest przykuty do łóżka, ale N upewnia się, że otrzymuje opiekę, której potrzebuje. Pewnej nocy słyszy, że jej biedny gość ma koszmar i przychodzi do jego pokoju, aby pocieszyć go podczas snu. John słabnie z dnia na dzień, a N ze współczuciem patrzy na niego przy łóżku. Szczerze modli się o powrót Johna do zdrowia i desperacko pragnie, by z nią został. Co ciekawe, stan zdrowia Johna zaczyna się poprawiać, powoli stając się częścią wiejskiego życia N. Oboje pokornie rozmawiają o życiu przed apokalipsą, podczas gdy N pokazuje album ze zdjęciami swojej rodziny. Została sama po tym, jak pozostali członkowie jej rodziny wyruszyli w podróż, aby znaleźć innych ocalałych, ale nigdy nie wrócili, a ona szczególnie tęskni za swoim młodszym bratem, z którym była bardzo blisko. Pokazuje więc Johnowi jego zdjęcie. Jako inżynier, John wysuwa teorię, że farma N jest chroniona przed skażeniem radioaktywnym ze względu na skaliste zbocza i korzystne warunki pogodowe. Po rozmowie N wstaje i przytula Johna, czego nie robiła od tak dawna. Następnego dnia John wychodzi z domu, aby obserwować i pracować na farmie, zauważając stary traktor. Według N, w zeszłym roku zabrakło jej paliwa i od tamtej pory go nie używała. John instruuje N, jak ręcznie pompować paliwo z opuszczonej stacji w pobliżu. Dzięki jego wiedzy na temat maszyn, podąża za jego instrukcjami zapisanymi na papierze i ostatecznie udaje jej się zdobyć wystarczającą ilość paliwa, dzięki czemu długo nieużywany traktor w końcu działa. Podczas kolacji John zauważa, jak bardzo pobożną chrześcijanką jest N. Opowiada o swojej podróży, zanim N go znalazła, mówiąc, że mieszkał mile pod ziemią.
John odszedł, ponieważ nie mógł znieść przebywania tam bez widoku słońca na niebie. Następnie N pyta o żonę Johna po zobaczeniu zdjęć w jego wagonie, ale on mówi, że to tylko dziewczyna z przeszłości. Tej nocy oboje czują rosnące przyciąganie do siebie, ale myśli o tym są odrzucane. John i N spędzają następny dzień nad stawem, gdzie ona oferuje mu świeżą rybę, coś, czego nie jadł od dawna. Podczas gdy John delektuje się wystawnym posiłkiem, N wspomina ostatnią zimę, kiedy prawie zamarzła i umarła z głodu z powodu zepsutego generatora. Nie mogła zaopatrzyć się w ryby i inne jedzenie w lodówce. Słysząc, że ma generator, John oferuje się go naprawić, mając nadzieję, że pomoże im to przechowywać więcej żywności. Podczas naprawy John uważa, że mogliby wykorzystać zanieczyszczony wodospad jako źródło energii wodnej. Mogłoby to działać dzięki kołu wodnemu zbudowanemu z desek i drewna kościoła, co oznacza, że święty budynek powinien zostać zburzony, aby zdobyć części. N czuje się niekomfortowo z jego propozycją, twierdząc, że jej ojciec zbudował go i głosił tam kazania w każdą niedzielę. Budynek jest dla niej czymś więcej niż tylko konstrukcją, ponieważ ma głęboką wartość sentymentalną. Po kilkukrotnym przekonywaniu N, John ostatecznie decyduje się nie realizować projektu. Przez kolejne dni pracują razem na farmie, dostarczając żywność i inne zasoby. W tym momencie oboje dostrzegają w sobie nawzajem wady zakorzenione w etyce pracy i duchowych przekonaniach. W opuszczonym minimarkecie N widzi pijanego Johna z otaczającymi go pustymi butelkami piwa. John wyśmiewa ją za to, że zjadła wszystkie słodycze na półkach, ale nie piwa w lodówce. Mimo to N pomaga mu wstać i zabiera go do domu, aby odpoczął. Gdy zdejmuje jego brudne ubrania, John staje się wzburzony i krzyczy na nią, że za bardzo mu pomaga. Wielokrotnie powtarza, że wcale nie potrzebuje jej pomocy, a nawet przyciska ją do ściany. Nieśmiała natura N jest wstrząśnięta, ponieważ nigdy wcześniej nie miała do czynienia z takim zachowaniem jak John, przez co ze strachem wyszła z pokoju. Zdając sobie sprawę, że jest winny, John oferuje swoje szczere przeprosiny rano, na które N chętnie się zgadza. Kontynuują wspólną pracę, jakby nic się nie wydarzyło poprzedniej nocy. Podczas kolacji N zaskakuje Johna butelką wina, którą się dzielą. Po kilku kieliszkach oboje stają się pijani i tańczą razem w salonie. Chwila staje się stopniowo intymna, co prowadzi do ich pierwszego pocałunku. John i N udają się na górę i są bliscy nawiązania zmysłowej relacji, ale on się waha. Jego zdaniem intymność z N całkowicie zmieni sytuację między nimi, ale to nie zmienia faktu, że ją lubi. Dodaje również, że potrzebują więcej czasu, aby się poznać, zanim przytulą ją w tym samym łóżku. Podczas zwykłego dnia monitorowania farmy N zauważa zmiany w swoich pułapkach, a Feroł jest bardziej podekscytowany. Jej pies ucieka jej z oczu, a gdy podąża za nim, ujawnia się trzeci ocalały, Caleb. Najwyraźniej Caleb zaprzyjaźnił się już z Feroł, ponieważ spędził już kilka dni na farmie. Prosi N o szklankę wody, prowadząc ją do domu, ale jest zaskoczony przez Johna trzymającego karabin.
Pośpiesznie biegnie go uspokoić i przedstawia sobie obu mężczyzn. Kiedy zamieszanie cichnie, Caleb opowiada, że przeszedł 50 mil od kopalni w poszukiwaniu jedzenia i innych zasobów. Jest mile widziany na farmie, ale John mówi, że na razie musi rozbić obóz na zewnątrz, ponieważ po drodze złapał trochę promieniowania. Jednak życzliwa natura N nie może znieść pozostawienia kogokolwiek na zewnątrz, podczas gdy ona cieszy się wygodami swojego domu. Zaprasza więc Caleba do środka. Cała trójka dzieli się posiłkiem i opowiada historię o okropnościach bycia w apokalipsie. John mówi, że przed przybyciem na farmę natknął się na chorego nastolatka pokrytego brudem. Próbował zaopiekować się chłopcem, ale jego ciało było zbyt słabe. Chłopiec błagał go, by zabił go z litości, co też uczynił. Z drugiej strony, Caleb również podzielił się traumatycznym doświadczeniem w kopalni. Został uwięziony podczas pierwszego tygodnia i widział, jak wielu mężczyzn zabija się nawzajem z powodu okropnych warunków. Po posiłku N oprowadza Caleba po domu, podczas gdy John czuje się zazdrosny. John przypomina N, aby uważała na Caleba, ponieważ jeszcze nic o nim nie wiedzą, a on może być niebezpieczną osobą. Wdają się w gorącą kłótnię na temat sposobu myślenia Johna o niektórych sprawach i dochodzą do tematu chłopca, którego zabił. John siada z N przy stole i wyjawia, że chłopiec, którego zabił, jest zaginionym bratem N. Nie mogąc nawet spojrzeć mu w oczy i walcząc ze łzami z powodu szokującej wiadomości, następnego dnia John i Caleb decydują się na polowanie na indyki w okolicy. Podczas spaceru Caleb podkreśla swoją duchową więź z N i sugeruje lekki zakład o jej uczucie, czego John nie przyjmuje dobrze. W porównaniu do poważnej i logicznej osobowości Johna, Caleb jest bardziej wyłużowany i swobodny. Obaj idą nad pobliski wodospad, gdzie John wyjaśnia im anulowany projekt dotyczący koła wodnego, które może być źródłem energii. Podczas kolacji Caleb wspomina o projekcie koła wodnego, z czym John czuje się niekomfortowo. N wyjaśnia, że budynek zajmuje miejsce w jej sercu, ale jest teraz otwarta na pomysł odbudowy czegoś innego. Zaskoczony jej odpowiedzią, John mówi mu, że nie musi forsować koła wodnego, jeśli nie jest jeszcze gotowa. Pod presją uwag Caleba, N daje sygnał do rozbiórki kościoła w poszukiwaniu materiałów. Następnego dnia rozpoczynają się prace nad projektem koła wodnego, zbierając drewno z budynku sakralnego. Powoli budynek staje się konstrukcją, aż nie pozostaje z niego nic poza odległym wspomnieniem ojca N. Podczas pracy N i Caleb nawiązują między sobą więź, którą John natychmiast zauważa. Zaczynają wymieniać spojrzenia, które wskazują na ich wzajemne przyciąganie. Wraz z postępem projektu ich bliskość rośnie. Po rozbiórce N i Caleb spacerują po lesie i trafiają do pobliskiej jaskini. Rozmawiają o wspólnej wierze w religię chrześcijańską, twierdząc, że jest to jedyna rzecz, która ich napędza. Gdy wracają na miejsce, okazuje się, że John poczynił już znaczne postępy w budowie koła wodnego. Prosta konstrukcja daje im więcej nadziei, że życie w tym postapokaliptycznym świecie może poprawić się w najprostszy sposób. Tej nocy John prosi o rozmowę z N na osobności, twierdząc, że musi jej powiedzieć coś ważnego. Dostrzegając przyciąganie między N i Calebem, niezręcznie daje jej zgodę na bycie w związku z Calebem.
Jednak N uważa, że to dziwne, że tak powiedział, ponieważ ma swoją świadomość, by dążyć do czegokolwiek i kogokolwiek chce. Kiedy się broni, John robi dyskryminującą uwagę i mówi, że nie będzie stał jej na drodze do odkrywania z kimś innym. Jego słowa niechcianej rady odrzuciły ją, sprawiając, że wyszła z pokoju. Cała trójka spędza kolejne dni na budowie koła wodnego wokół skażonego wodospadu. Po osiągnięciu znaczących postępów, organizują uroczystą kolację jako przerwę od swoich osiągnięć. Po kilku drinkach postanawiają zanurzyć się w stawie, gdzie kontynuują zabawę. Kiedy robi się zbyt zimno, postanawiają wrócić do domu i zakończyć noc. Niedługo później John ze łzami w oczach wyznaje miłość N, w którą trudno jej uwierzyć. Trzyma za rękę odurzonego Johna w drodze do domu i prowadzi go, gdy ten mdleje w łóżku. Caleb wciąż na nogach w swoim pokoju koło korytarza. N idzie w jego kierunku, mając nadzieję, że ją zauważy. Caleb z niecierpliwością otwiera drzwi i wita ją w środku, zanim zaczną się kochać. Po dniach wymieniania miłosnych spojrzeń, o świcie napięcie w niegdyś spokojnym domu rośnie z powodu nieoficjalnego trójkąta miłosnego. Gdy Caleb udaje się na werandę, by usiąść z N, John natychmiast dowiaduje się, co wydarzyło się poprzedniej nocy. Później John i Caleb kończą konstrukcję koła wodnego i przenoszą kanał na miejsce nad wodospadem. Podczas gdy John jest odpowiedzialny za utrzymanie lin na miejscu, Caleb wykonuje bardziej ryzykowną pracę polegającą na zabezpieczeniu kanału na miejscu. Ostatecznie projekt kończy się sukcesem, co sprawia, że chłopcy uśmiechają się do siebie i na chwilę zapominają o rywalizacji. Ciasno ubrany w kombinezon Caleb poślizgnął się podczas wspinaczki na linie, ale John na szczęście wyciągnął go w samą porę. Gdy John zbiera liny na przechowanie, Caleb ponownie ześlizguje się na omszałej powierzchni, ale John ponownie go ciągnie. Jednak John przestaje go wciągać i obaj mężczyźni patrzą sobie w oczy, podczas gdy Caleb wciąż balansuje na krawędzi klifu. Zaraz po tym, jak John wraca sam do domu, N przeprasza za to, że ich związek stał się niejasny. John przerywa jej w połowie rozmowy i mówi, że Caleb postanowił wyjechać i udać się na południe. N jest wyraźnie zaskoczona, ale nie traci ani sekundy i wybiega na zewnątrz, mając nadzieję, że Caleb wciąż jest w pobliżu. Nie widząc go, N wpada w kompletny szok i ciszę. Tymczasem John stoi na krawędzi klifu, gdzie kiedyś był Caleb i sprawdza głębokość wodospadu. Po wielu dniach rozpamiętywania nagłego zniknięcia Caleba, N odkrywa, że elektryczność w domu została przywrócona. Z radością wybiega na zewnątrz i znajduje swoje ukochane organy w stodole i zaczyna na nich grać. Wkrótce potem wchodzi John i słucha, składając dłonie, jakby ogarnęło go poczucie winy. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.